Jeśli dobrze poszukamy, znajdziemy gatunki pokrzyw, które nas nie poparzą. Ale tej pokrzywy nie dotykaj, Wojtek. Wojtek!
Ajej.
A nie mówiłam? Wojciech Szymański oraz firma Natura Wita zapraszają do wspólnego gotowania. Wino z pokrzywy.
Będziemy dzisiaj robić wino ze zwykłej pokrzywy, czyli tej, która parzy.
Pół kilograma liści pokrzywy zwyczajnej wkładamy do wrzątku i gotujemy 30 minut. Do wywaru dodajemy następujące składniki.
50 deko cukru, 75 g imbiru.
A tak prezentuje się suszony korzeń imbiru. Dodaj jeszcze dwie pokrojone w półtalarki cytryny oraz ziele bylicy piołun.
Na zdrowie.
Wzmocnij się, popijając herbatkę z pokrzywy. Zamieszaj i poczekaj, aż wywar wystygnie.
Wywar z pokrzywy i przypraw już ostygł. Wlejemy go do balonu.
Dodaj odżywkę. Do drożdży dolej wody, a sobie więcej herbatki.
Okej. Nasze wino będzie troszeczkę lepsze i miało lepszy aromat, jeżeli dodamy kilka liści suszonych pokrzyw.
A jak smakuje gotowe wino?
Jest klarowne, ma piękną barwę. Wspaniały bukiet.
Wojtku, dziękujemy za inspirujący przepis. www.sklepnaturawita.pl. Znajdziecie tam wszystkie produkty ulokowane w filmie.